Restauracje gwiazd. Brzmi obiecująco? W rzeczywistości to twardy orzech do zgryzienia dla znanych osób. Lokale należące do Kasi Figury, Michała Wiśniewskiego, czy w końcu sieć restauracji Prohibicja Lindy, Konrada i Malajkata splajtowały. Swoich sił w branży gastronomicznej próbuje również Maciej Zień oraz Piotr Adamczyk. Przy pomocy naszego tajnego agenta postanowiliśmy sprawdzić, jak idzie im biznes.
Czy to jest Atelier Smaku?
Tak.
A to jest ta słynna restauracja Macieja Zienia?
Słynna? <laughs> Tak, na pewno ta, bo innej żadnej Maciej Zień nie ma.
A Maciej Zień jest?
No tutaj nie, może jest w swoim butiku na górze, bo tutaj raczej rzadko bywa.
Rzadko bywa. Ale co tylko, żeby odebrać, rozumiem, <laughs> ten utarg. Wspaniale. Na bogato. <clears throat> Bo ja słyszałem, że to jest restauracja pana Adamczyka. Czy się zgadza?
Jest współwłaścicielem pan Piotr. Tak, wszystko się zgadza.
Chopin? Sam Chopin? W kuchni pracują sami aktorzy?
I aktorki, wybitne.
Sami aktorzy i aktorki.
Serialowe zwłaszcza.
Fajnie.
Trzeba mieć ogromne szczęście, żeby w knajpie gwiazd znaleźć kogoś znanego. My jednak tak łatwo się nie poddajemy i poszukamy lokalu, gdzie jeść daje celebryta.
Otworzyłem restaurację z miłości do gotowania. Jestem samouk, totalny. Wszystkie jedzenie tutaj są świeże, zrobione tymi rączkami. Ciasta, chleb, wszystkie sosy, wszystkie mięsa są wędzone tu na miejscu. Wszystko jest zrobione przeze mnie od 6 rano <laughs> aż do 12, kiedy jesteśmy otwarci. Ja mam 2 dni teraz na strażakowanie się, poniedziałki i środę. Powinnam mieć jeszcze trzeci dzień jeszcze w tygodniu, ale mam wyrozumiałego komendanta i powiedział: otwórz restaurację, ale rozumiem, że strażacy mają 20% rabatu. Ja mówię, tak jest, panie komendancie, mają. No to otwórz tą restaurację. Otworzyłem.